Na lądzie, gdy rozglądasz się, lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głos. A ja wiem, że ten głas ma także duszę, imię ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych praw, najświętszych praw. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową? Szczerze, rad. Czy poczujesz te melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Podążaj za mną leśnych duktów szlakiem Spróbujmy jagód w pełne słońca dni Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych I choć raz o ich cenach nie mów mi Ulewa jest mą siostrą strumień bratem a każde z stworzeń to mój truch. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. To chmur, każde drzewo się pnie. skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz się. To nie tobie tak się zwierzę. Księżycową noc Lecz ludziom wszelkich ras I wszelkich wiar Chłonącym te melodie Co skór płyną Barwy, które kolorowy Niesie wiatr Możesz zdobyć świat Lecz to będzie tylko świat Tylko świat barwy, które nie się wia